Okolice Gór Sowich to są tak naprawdę chyba najlepsze trasy rajdowe w Polsce. Generalnie Dolny Śląsk jest kolebką sportów motorowych, rajdów, więc, więc no złego słowa powiedzieć nie mogę.
Strata e, na odcinku numer dwa, gdzie musieliśmy zmieniać koła, e, koło, to, to jest nie do odrobienia. Także mm, o, oczywiście mozolne odrabianie, ale, ale jest, jest wręcz niemożliwe, żeby, żeby wygrać w tej sytuacji rajd. No, ale cieszę się, że udało nam się zmobilizować się pomimo tego, że ta świadomość jest, że przy takiej rywalizacji, takiej konkurencji e, i zaciętej walce nie jesteśmy w stanie e, wygrać już, to jednak wygraliśmy e, tą drugą pętlę.
Aha.
I to jest dla nas duży sukces.
To przynajmniej S dwa tysiące i N K w tej chwili, też ta Turbo N K to jest, to jest naprawdę w tej chwili bardzo zbliżone sprzęty są. Jeszcze specyfika rajdów trochę do tego dochodzi, ale, ale akurat tutaj tak powinno właśnie być, że szybką N-ką powinno się naprawdę dawać radę z S dwa tysiące pościgać.
Przy takiej rywalizacji, przy tak zaawansowanych samochodach S dwa tysiące to nawet ten milimetr więcej e, przy zwężce w samochodach grupy N e, pozwala się troszeczkę do nich przybliżyć.
Mhm.
Kierowcy troszeczkę się poprawili mocno, bo, bo tak było parę lat takich suchych w tych nowościach, jeżeli chodzi o osoby. A w tej chwili tak, i sprzęt jest bardzo wyrównany i to fajnie, bo to znaczy, że te przepisy zadziałały, prawda, które pozmieniali nasi szefowie, wszyscy pozmieniali te przepisy sprzętowe i one wyrównały bardzo stawkę.
Mhm.
I z drugiej strony jednak zawodnicy też jakby się mocno poszli do góry, więc naprawdę jest na co popatrzeć. To już nie są dwa, trzy samochody, tylko paręnaście samochodów. Naprawdę można tak bardzo mocno sportowej jazdy zaznać, oglądając ich i no i ja mam takie przyjemne wrażenia właśnie.
Mhm.
Konkurencja naprawdę jest e, bardzo szybka w tym roku. Różnice czasowe są naprawdę bardzo małe, także trzeba się e, trochę napocić, żeby, żeby jakiś wynik zrobić. Jedziemy na razie spokojnie, chcemy zostać na czarnym. Zobaczymy, jak się jutro potoczy. Może zaatakujemy jeszcze te, te, to pierwsze miejsce.
Na razie przecieram oczy ze zdziwienia, jak patrzę na wyniki. Dopiero zobaczyłem przed serwisem po trzech odcinkach, to dziesięć razy się pytałem, nie wiem, o co chodzi. Także myślę, czołówka jakieś problemy ma, chyba jakieś kapcie łapią i uda, udaje się, jadąc pod publikę w większości miejsc, być dosyć wysoko w generalce, co mnie naprawdę bardzo e, cieszy.
Na pewno ma, ma gorsze rezultaty od samochodów, które, które tutaj choćby stoją na razie, ale Virnik naprawdę jedzie szybko. On jeździł szybko wcześniej już, także dla mnie to jest nic nowego.
Na pewno chłopaki będą gonili, więc absolutnie nie można zasypywać gruszek w popiele, trzeba po prostu prawą nogę trzymać wyprostowaną cały czas.